Olga Kalicka pozuje z gigantycznym brzuchem. To chyba jakieś bliźniaki. Serial Rodzinka.pl powraca po kilku latach przerwy, ku radości fanów i aktorów, którzy ponownie spotkali się na planie. Wśród nich jest Olga Kalicka, wcielająca się w postać Magdy, żony Tomka Boskiego. Jak się okazuje, Magda znów będzie w ciąży. Co ciekawe, Kalicka również grała w serialu, będąc w ciąży. Niedawno urodziła dziecko, a teraz musiała ponownie stanąć przed kamerą z ciążowym brzuchem. Aktorka przyznała, że już podczas czytania scenariuszy poczuła, że nowy sezon będzie wyjątkowy. Kiedy stanęłam w scenografii pierwszego dnia zdjęciowego, miałam wrażenie, jakbym przeniosła się w czasie. Jakby te 5 lat przerwy w ogóle nie miało znaczenia. To zasługa wspaniałej ekipy, która ponownie zebrała się niemal w całości, powiedziała w rozmowie z WP.pl. Olga Kalicka zdradziła, że jej bohaterka przeszła sporą przemianę. W nowym sezonie Magda jest już matką 10-letniej Majki, co otwiera zupełnie nowy rozdział w jej życiu. Sama aktorka, która niedawno po raz drugi została mamą, przyznała, że doświadczenia z macierzyństwa pomagają jej w budowaniu roli. Równolegle ze mną dojrzała też moja postać, Magda. Dziś jest już mamą 10-letniej córki, czyli weszła w etap szkolny, zupełnie nowy rozdział rodzicielstwa. To ciekawe, bo w tej roli coraz więcej czerpię z własnych doświadczeń. Jako mama mogę wnieść do Magdy coś bardzo osobistego, co sprawia, że staje się jeszcze bardziej autentyczna, podkreśliła Kalicka. To jednak nie jedyna zmiana, jaka czeka widzów w nowym sezonie. Magda nadal zachowuje swój silny charakter, ale jej relacja z teściową, Natalią Boską, graną przez Małgorzatę Kożuchowską, przejdzie metamorfozę. Magda wciąż ma w sobie ten sam hart ducha, jest bezpośrednia, odważna i zdecydowana. Bardzo zależy jej na dobru dziecka, ale nie boi się mieć własnego zdania. W nowym sezonie zmienia się też jej relacja z teściową, Natalią. Choć nigdy nie była ona łatwa, teraz nabiera zupełnie nowego wymiaru, wyjaśniła aktorka. Olga Kalicka musiała wrócić w rodzinka.pl do grania ciężarnej.
Okazuje się, że Kalicka, która w maju 2025 roku urodziła córeczkę, musiała wrócić na plan serialu, by wziąć udział w sesji zdjęciowej. Aby oddać ciążowy wygląd swojej bohaterki, charakteryzatorki wyposażyły serialową Magdę w sztuczny brzuch. Jedno jest pewne, mój ciążowy brzuszek był o połowę mniejszy. Tu to chyba jakieś bliźniaki? Jakbym jeszcze kiedyś miała zagrać kobietę w ciąży, to chyba łatwiej nosić dzidzie w środku niż to silikonowe coś, napisała Kalicka w mediach społecznościowych.